10 sierpnia to szczególny dzień dla Sępólna Krajeńskiego. Imieniny Świętego Wawrzyńca stają się okazją do uhonorowania wyjątkowych mieszkańców miasta, którzy działają na rzecz lokalnej społeczności. Tego dnia odbywa się uroczysta sesja Rady Miejskiej, podczas której wręczane są statuetki patrona miasta, którym od 1996 roku jest Święty Wawrzyniec. Wyróżnienie przyznaje konwent, który bierze pod uwagę osiągnięcia i szczególne zasługi nominowanych. W minioną sobotę nagroda trafiła do trzech osób. Otrzymali ją miejscowi lekarze Janina i Jerzy Szymańscy, olimpijczyk Bartłomiej Bąk oraz Stowarzyszenie Rozwoju Wsi, Kół Gospodyń Wiejskich i Kółek Rolniczych.
To jest stara zasada, po prostu ludzi trzeba kochać i pomagać im w biedzie. I to przede wszystkim kierowało zawsze nami.
Cieszymy się, że zostaliśmy zauważeni, nagrodzeni na wniosek społeczeństwa. Po prostu pracujemy tutaj już 48 lat. Tu wszyscy właśnie, wszyscy się po prostu znamy jak w rodzinie. Przyjmujemy wszystkich na miarę swoich możliwości.
Burmistrz Sępólna Krajeńskiego podkreśla, że wybór nagrodzonych jest przemyślany, a ich osiągnięcia mogą być przykładem dla innych mieszkańców.
Wszyscy w Sępólnie wiedzą, że to są lekarze, którzy służą swoją wiedzą, czasem i poświęcają się dla chorych. Bez względu na porę dnia i nocy służą swoją pomocą lekarską i wiedzą. Są zwani judymami w Sępólnie Krajeńskim, ponieważ nie biorą też i odpłatności za swoje usługi. Jeżeli chodzi o nagrodę dla pana Bartłomieja Bąka, no to tutaj oczywiście jest on wzorem dla wszystkich ludzi, którzy chcą uprawiać sport, dla młodzieży, dla dzieci, którzy poprzez uprawianie sportu chcą osiągać duże wyniki, ale też i kształtować swoje ciało, a przy okazji też i hart ducha. Jeżeli chodzi o Stowarzyszenie Rozwoju Wsi, to stowarzyszenie jak najbardziej zasłużyło na tę nagrodę, ponieważ działa na terenie naszej gminy, na obszarach wiejskich, aktywizuje naszych mieszkańców, pokazuje dobre wzory, kultywuje tradycje.
Święto patrona Sępólna Krajeńskiego już od 9 lat połączone jest z Wielkim Jarmarkiem. W tym czasie do miasta przyjeżdżają artyści, rzemieślnicy i wystawcy z różnych regionów Polski. Kupcy otrzymują symboliczne klucze do bram miasta.
Cieszę się, że dopisała nam pogoda, że dopisali kupcy, wystawcy, no i co najważniejsze byli mieszkańcy, bez których właściwie żadna impreza nie miałaby <laughs> sensu ani celu. Tak jak mówię, gwiazdami dzisiejszego dnia były Maja Hyży z X Factora, był zespół FIL, byli studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku i nasi rodzimi twórcy. Właściwie wszyscy bez wyjątku są dla nas równie ważni i cieszymy się, że wszystko się udało.
Już teraz rozpoczynają się przygotowania do następnego jubileuszowego jarmarku Świętego Wawrzyńca, który w przyszłym roku odbędzie się po raz 10.